Cześć, cześć i czołem, witam Was na kolejnym odcinku z Game Weeka. A w dzisiejszym odcinku skupimy się na weekendowej promocji Steam, na Steamie oczywiście. No i oczywiście zapraszam do oglądania. Oczywiście dziękuję Wam za wszystkie lajki, suby, wyświetlenia pod filmami. Pytaliście się w komentarzach o live'y, zobaczymy, jak czas pokaże. Mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy na live'ie. Dziękuję za komentarze. Oczywiście na wszystkie będę starał się w, w dzisiejszym odcinku odpowiedzieć. Ale no co, lecimy do pierwszego, do pierwszej gry o nazwie Armored Core sześć Fires of Rubicon. Fabuła oczywiście polega na, na tym, że gracz wciela się w pilota mecha w dystopijnym świecie Rubicon trzy. Planeta jest zniszczona przez katastrofalną substancję zwaną Coral. Organizacje korporacyjne i niezależni najemcy walczą o kontrolę nad tą substancją. Dynamiczne walki mechów w trzeciej osobie, gdzie kluczowe są szybkość, zwinność oraz odpowiednie dostosowania pancerza i broni. Rozgrywka opiera się na personalizacji mecha i precyzyjnych starciach z przeciwnikami. Polegający na single player z elementami online P V P. Intensywna akcja z dużym naciskiem na zręczność i taktykę, więc dla osób, którzy lubią taką grę, polecam, serdecznie sam grałem. Trudny poziom zbliżony do gier From Software jak Dark Souls. Cena to około dwieście pięćdziesiąt złotych, a gra jest na platformy P C, P S pięć, Xbox Series X oraz S. Oczywiście ta gra powstała dla fanów gier akcji mechów produkcji From Software oraz graczy szukających wyzwań i intensywnej rozgrywki. Jak kogoś zaciekawiłem, no to proszę wpadać na Steama, tam jest przecena. Kolejną grą to jest Infection Free Zone. Oczywiście, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, więc polecam zostawić łapkę w górę, subskrypcję i oraz komentarz dotyczący dzisiejszego odcinka, więc czekam na wasze opinie. I mam do was takie pytanie. Jeżeli wam się dzisiaj spodobają te wszystkie gry przedstawione w, na odcinku i byście chcieli w moim wykonaniu, żebym zagrał, no to piszcie komentarze, zastanowię się, może nagram, może nie, zobaczymy od opinii waszej. Świat opanowany przez pandemię zombie. Gracz zarządza grupą ocalałych w realistycznie odwzorowanym mieście. Możliwość gry w prawdziwym mieście dzięki danym OpenStreetMap.
R T S, symulacja przetrwania, zarządzanie zasobami, przeszukiwanie budynków, rozbudowa bazy, walka z hordami zainfekowanych, prowadzenie badań i oczywiście produkcji. Styl rozgrywki polega na single player, sandbox, survival, strategii z realistycznym odwzorowaniem topografii miast, topografii na przykład single playeru. Cena to około dziewięćdziesiąt dziewięć do stu trzydziestu złotych, jeżeli oczywiście nie ma już promocji na Steamie. A dla kogo oczywiście jest ta gra? Dla fanów survivalu, strategii, zarządzania miast. Kolejna gra to jest Metaphor Ren ReFantazio. Oczywiście nie umiem angielskiego, więc przepraszam Was. Premiera planowana jest na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Fabuła polega na fantastyczne królestwo, gdzie gracz jak wybraniec wyrusza na podróż, by zostać nowym królem poprzez starożytny rytuał. Gra pochodzi od twórców Persony, pełna metafizycznych wątków i głębokiej fabuły. Rozgrywka połączenia eksploracji świata fantasy z walką turową oraz elementami R P G i zarządzania relacjami. System podobny do Social Links z Persony. Styl rozgrywki. Single player, japońskie R P G, czyli anime, można jak to macie napisane, pokazane, z naciskiem na fabułę, dialogi, rozwój postaci i unikalny styl artystyczny. Cena. Brak oficjalnej ceny, prawdopodobnie będzie kosztowała na Steamie dwieście pięćdziesiąt złotych. Dla kogo oczywiście jest ta gra? Dla fanów Persony, J R P G, fabula-, fabularnych i artystycznych gier z unikalną atmosferą. Dla fanów też anime. Kolejną grą na naszej liście jest Remnant dwa. Kontynuując historię z Remnant from the Ashes, ludzkość walczy z międzywymiarowym złem. Gracz odwiedza zróżnicowane światy pełne niebezpieczeństw i tajemnic. Rozgrywka. Strzelanka trzecioosobowa z elementami Souls-like. Proceduralnie wygenerowany świat, system klas, postaci, crafting, trudne walki z bossami, styl rozgrywki, single player lub co-op, do trzech graczy, akcja z elementami R P G i Souls-like. Duży nacisk na eksplorację, loot i taktykę.
Cena to około dwieście złotych. A dla kogo jest ta gra? Dla graczy lubiących wyzwania, kooperacyjne strzelanki, eksplorację Souls-like. Kolejną grą to jest Remnant from the Ashes oraz Complete Edition. Dlaczego jest na naszej liście? Ponieważ jest dzisiaj na wyprzedaży przez weekend na Steamie. Po globalnym kataklizmie ludzkość walczy z potworami z innego wymiaru zwanym Root. Gracz jako ocalały próbuje znaleźć źródło zagrożenia i oczywiście je zniszczyć. Rozgrywka. Strzelanka z elementami R P G i Souls-like. Produkt realnie generowany lokalnie, crafting broni i ekwipunku, walki z bossami, gra solo lub w co-op. Styl rozgrywki. Single, co-op, intensywna walka z naciskiem na taktykę i refleks. Souls-like mniej trudna niż Dark Souls, ale wymagająca. Cena to podstawowa wersja około czterdzieści złotych. Complete Edition z D L C-kami około od osiemdziesięciu do stu złotych. Oczywiście pamiętając o promocji na Steamie. Dla kogo jest ta gra? Dla fr-, fanów gier akcji, R P G z wyzwaniami oraz tych, którzy chcą grać w co-op. Kolejna gra na naszej liście to jest Workers i Soldiers Soviet Republic. Fabuła. Brak klasycznej fabuły, gracz zarządza państwem w stylu Z S R R, pełna symulacja gospodarki centralnie zaplanowanej. Rozgrywka to budowa miast, zarządzanie przemysłem, transportem, zasobami ludzkimi, produkcją i eksportem. Realistyczny system zależności między sektorami gospodarki. Styl rozgrywki polegający na single player, city builder, symulacja ekonomiczna z wysokimi, wysokim poziomem realizmu, brak elementów fantasy czy walki. Cena to około sto trzydzieści złotych na Steamie albo Early Access. Dla kogo? Dla fanów gier ekonomicznych, symulacji miejskich, retro klimatów i wielowarstwowej strategii.
Bardzo fajny film z najlepszymi momentami z live'a, mom-, z najlepszych momentów live'a. Tak myślałem, że jakieś problemy były, bo nagle live się zakończył. Kiedy live z C S A? Pozdrawiam serdecznie. Ja również pozdrawiam, e, Johnny. Kiedy live? Będzie ciężko akurat, bo teraz mam popołudniówki, mam też dziewczynę na głowie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to nie jest wymówka, ale jeśli usłyszymy jeszcze na niejednym live'ie, mam nadzieję, że przyjdziesz i powiesz w końcu C S. Trzeba zatęsknić oczywiście. Dziękuję oczywiście za pozytywny, e, komentarz z mom-, najlepszych. No, próbuję zrobić taką jedną rzecz, gdzie będę starał się takie momenty wrzucać na jako shortsy albo coś takiego. To już wszystkie na naszej liście gry, które chciałem wam opowiedzieć, które były czy są dalej na przecenie na Steamie. Wszystkie informacje z-, na temat tych gier dostałem ze strony Pl-, Planeta Graczy. Dziękuję oczywiście za wszystkie lajki, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie w komentarzu, którą byście chcieli grę zobaczyć w moim wykonaniu. Nie zapominajcie o ocenie, subskrypcji oraz zostawieniu lajka. Dziękuję wam oczywiście za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, siemano.